Więc nie zostawię was w próżni. I drugie, druga konferencja. Czy można diabłu duszę sprzedać? Tam mamy Galileę. Specjaliści od Marii Waltorty mi podpowiedzieli, bo już wam zapowiadam głośny wykład pani Ewy w Dolinie Tyru. Tam są przygotowane teksty, więc ja aż będę chłonął. Tutaj dochodzili pod Hermon od tej strony pastuszkowie, którzy przywitali Pana Jezusa w Betlejem. Bo ponad trzydzieści lat Pan Jezus ich nie widział. Wszyscy, którzy byli w Betlejem, pastuszkowie, doczekali dnia spotkania z Panem Jezusem. Pierwsza misja, jak zaczął Pan Jezus nauczać, było odnalezienie pasterzy. I tu pasało dwóch. Tu aż przyszedł Pan Jezus. Część, paru z nich wykupiono, jeden był już obłożnie chory, czy dwóch, więc trzech, dwóch nie żyło, dwóch nie żyło, jeden był obłożnie chory, jeden był niewolnikiem, więc Pan Jezus zrobili składkę, wykupili. Tutaj przyszedł Pan Jezus odnaleźć swoje perły, pasterze. I później oni, pamiętajcie, spisali się najdzielniej, bo byli tą ochroną na górze Golgoty. Bo faryzeusze by uderzyli w kobiety, ale tam stało kilku chłopów opalonych, twardych, ulękli się. Ulękli się tych twarzy. Idę więc dalej w konferencję. Chyba rozumiem. Jak więc ludzie sprzedają swoje dusze diabłu, jeśli ich nie posiadają? Cóż, sprzedaż ta od początku jest kłamstwem. Nie sprzedają swoich dusz, tylko za pewną przysługę lub służbę, albo właśnie zapłatę decydującą na wieczną służbę wierzycielowi, czyli diabłu. Zatrzymuję tu zdanie, bo to jest bardzo długie. Nie sprzedają swoich dusz, bo to nie jest ich własność. To już wiemy. Tylko na pewną przysługę, za pewną przysługę. To już w kapłaństwie spotkałem wielokrotnie. To jest prawda, że się komuś powodzi, ma kasę, zyskuje mądrość, oddał, to jest tak zwany cyrograf, podpisanie krwią.
Najmłodszego delikwenta, który to, którego miałem w życiu kapłańskim, tu miał już czternaście lat. Oddał, oddał się za przysługę diabłu. Chciał mieć kasę, wiedzę. Diabeł mu to obiecał. Nie sprzedają swoich dusz, tylko za pewną przysługę lub służbę, albo właśnie zapłatę decydującą na wieczną służbę wierzycielowi, czyli diabłu. Wybierają go swoim panem, a tym samym wyrzekają się wolności dziecka Bożego i własnej wolnej woli. Czynią się sami niewolnikami na wieki. Kupują sobie piekło, sprzedają tę wolność. To wszystko. Sprzedanie swojej wolności to nie jest danie duszy, sprzedanie swojej wolności diabłu. Nam ciągle mówią, że jesteśmy narodem wolnym. One w czasie okrągłego, okrągłego stołu sprzedali Polskę Zachodowi. trzydzieści już kilka lat temu Polski, Polski nie ma. Oni mówią, że jest Polska. Borykając się z systemem tym państwowym, mając duszę wolnego górala, wiem, co to jest, co nam zabrano. Nie możemy już nic. W niczym nie jesteśmy dzieci wolni. W zakupie, w myśleniu, w działaniu, w planiu, nic. Musisz wejść w ich system. Wydzielają przeto własność odkupicielowi, pyta pani Agnieszka, który zapłacił za tę duszę najwyższą cenę. Człowiek ma wolność wyboru. Od początku do końca swego życia. Jednak z takich świadomych i w pełni złych wyborów bardzo trudno się człowiekowi uwolnić. To się zdarza, ale rzadko. Bardzo rzadko. Jak ogromnymi nieszczęśnikami są ci, którzy świadoma, świadom, świadomie zadeklarowali swoją wolność szatanowi. Bardzo rzadko się z tego dzieci uwalnia. Szatan, szatan zawsze dąży do samobójstwa swoich niewolników. Podałem wam ostatnio z Kalifornii, San Francisco. Tylko w jednym mieście w tym roku siedemset samobójstw.
Na tle narkotykowym. Szatan zawsze dąży do samobójstwa swoich niewolników i kiedy tylko zrobią tyle zła, ile tylko są w stanie, wprowadzą na świat tyle zgorszenia, na ile je stać, wówczas dalsze życie staje się dla ich pana bezcelowe. Umie skubany wyciskać cytrynę. Teraz macie przyczyny wielości samobójstw. Znowu wprowadzili w naukę i mówią, że to się dzieje poza człowiekiem. Nie, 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 nie. Tu mamy głębiej pokazaną, czemu tak ludzie znikają z tej rzeczywistości. Szatan nie jest w stanie już więcej z nich nic wycisnąć, jeśli idzie o sianie zła niepokoju. Szatan zawsze dąży do samobójstwa swoich niewolników, kiedy tylko zrobią tyle zła, ile tylko są w stanie, wprowadzą na świat tyle zgorszenia, na ile je stać, wówczas dalsze ich życie staje się dla ich pana bezcelowe. Aby się już nie podniosły i nie sięgnęły w ostatniej chwili miłosierdzia Bożego, szatan prowadzi je do samozniszczenia. Dostaliśmy łaskę przez modlitwę, którą nam podgrywał, że jesteśmy w stanie ratować wielu ludzi na świecie, by w ostatniej chwili sięgnęli po miłosierdzie Boże. Aby się już nie podniosły i nie sięgnęły w ostatniej chwili miłosierdzia Bożego, szatan prowadzi je do samozniszczenia, rozpaczy i śmierci. Z tego powodu wcześnie kończą życie, aby nie zdołały się już wymknąć. To wiele wyjaśnia. Teraz się dziwicie, czemu dzieci małe czynią samobójstwa, młodzież masowo. Dzieci już tyle nabroili w swoim życiu, że diabłu to wystarczy, rozumiecie? On już wie, że z nich nic więcej nie wyciśnie. Jak byłem w Makowie nad grobem jednego młodzieńca, kilkanaście lat. Dzieci jak się drze, co on za życia nabroił.
Ani rodzice, ani proboszcz, nikt nie ma tej świadomości, tylko diabeł. Więc on ich wszystko szybkich sprząta. Z tego powodu wcześniej kończą życie, aby nie zdołały się już wymknąć. Pani Agnieszka mówi, to wiele wyjaśnia. Tak. Długie życie jest łaską cierpliwego Boga. Dziękuję Ci za tę łaskę. Dzieci, my dziękujmy, bo naprawdę już długo żyjemy. Długie życie jest łaską cierpliwego Boga. A że dał nam możliwość bycia na pielgrzymce, to Jego hojności, łaskawości. Dziękuję Ci za tę łaskę. Moje dziecko, posłuchaj mnie. Dziś objawiłem Ci pewną prawdę, aby zaprawić Twoje serce do walki. Walka jest częścią Twojego życia. W niej pokonujesz starego człowieka i stajesz się nowym. Te orędzia o dzieciństwie to jest zapowiedź ogromnej walki. Niewinny tytuł, słowa tak proste, dzieci, a taka nas czeka walka. Patrząc na pana Wiesia, już nie mogę nigdy o nim źle pomyśleć, rozumiecie? Choćby mi co ktoś powiedział, to go szczelę w ucho, nie jego, tylko tą osobę, a o nim, jaki on jest dobry. Ile razy, ile lat, dzieci, musimy przed... Wiecie, jaka to nas czeka walka? Świat nas nauczył, że nie możemy nigdy mówić dobrze o kimś, tylko zawsze źle. Wiecie, jaka nas czeka praca? Takie błahe orędzia na temat dzieciństwa. Stań się ponownie dzieckiem Bogiem. Dzieckiem, dzieckiem Boga. Bóg tu jasno wykonuje. W tej walce pokonuje starego człowieka i stajesz się nowym. Daje ci jednak wielką siłę na czas tej walki, bo pozostawiłem ci na ziemi wielki skarb pełen łaski. Mojego syna w tabernakulu, idź do niego i stań się silna jego siłą. Od jutra będę ci mówił o tej tajemnicy i o tej sile. Błogosławię cię, moje dziecko, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.